Prawdopodobnie pierwszy raz użył tego terminu chiński mistyk Lao Tzu w swojej rozprawie Tao Te Ching, gdzie próbuje opisać moc, która stwarza, napędza i utrzymuje wszechświat. Rozważając różne widoczne i niewidoczne aspekty tej mocy, Lao Tzu stwierdził, że moc ta nieustannie działa równocześnie w dwóch kierunkach. W swym odśrodkowym ruchu wypływa z Boga i idzie w kierunku materialnego świata po drodze stwarzając, napędzając i utrzymując wszystko, a w swym ruchu dośrodkowym wraca do Boga, przeobrażając, modyfikując i niszcząc. Lao Tzu zauważył również, że ta moc służy duszy w jej nieustannym schodzeniu do świata materialnego oraz jest pojazdem i ścieżką umożliwiającą jej powrót do boskiego źródła. W ten sposób powstał termin Tao, który oznacza ścieżkę lub drogę. Choć później każda filozofia i religia wprowadziła swoją własną terminologię, wszystkie są zgodne, że ta boska moc twórcza służy duszy jako nierozerwalne łącze wiążące ją z Bogiem. 500 lat przed naszą erą Pitagoras nazwał tę moc logos, co zostało przetłumaczone jako verbum, czyli słowo, oraz dodano do niego wiele różnych określeń dodatkowych w celu lepszego zrozumienia jego atrybutów. Termin ten jest bardziej adekwatny niż droga, ponieważ boska moc twórcza wyraża się przede wszystkim w postaci dźwięku i jest słyszalna. W różnych kulturach ten dźwięk jest nazywany głosem Boga, Duchem Świętym, głosem z nieba, rozkazem, który stwarza świat, muzyką sfer, ale również miłością i mądrością, bo Bóg swej mądrości daje siebie, wysyłając tę moc w celu tworzenia. W ten sposób możemy do pewnego stopnia poznać Boga poprzez Jego dzieła. Nie tylko słowo, ale każdy dźwięk jest wywołany wibracją energii, która rezonuje w materii. W ten sposób powstają wszystkie dźwięki, które słyszymy przy pomocy naszego organu słuchu, bo energia wzbudza drgania cząstek materialnych fizycznego świata. Jednakże dźwięku boskiego słowa nie można usłyszeć fizycznymi uszami, lecz wewnętrznym organem słuchu, które nie ma nic wspólnego z ciałem, ponieważ są to wibracje rezonujące w wyższych światach. W zasadzie każdy, bo każdy ma je w sobie. Czasami dźwięk przychodzi nie wiadomo skąd, tuż przed zaśnięciem, gdy jest cisza w otoczeniu lub gdy nasza uwaga skupi się w czole pomiędzy oczami. Są to jednak przypadki sporadyczne i ten dźwięk pojawia się nagle i równie nagle znika. Czasami jest bardzo cichy, ale czasami bardzo głośny. Jeśli jego pojawianie zdarza się stosunkowo często, niektórzy ludzie idą do lekarza lub próbują go zagłuszać różnymi sposobami.
Ten dźwięk słyszy się przede wszystkim podczas medytacji, bo uwaga umysłu jest wtedy skupiona w energetycznym centrum pomiędzy oczami i umysł samoistnie otwiera się na to, co się dzieje wewnątrz. A zatem ktoś, kto medytuje, uaktywnia swój organ wewnętrznego słyszenia i dźwięk staje się słyszalny. To nie dźwięk skądś przychodzi, bo on zawsze jest, lecz skupienie powoduje, że staje się coraz bardziej wyraźny. Jednakże u ludzi niedostrojonych do niego w wyniku mistycznej inicjacji dźwięk przychodzi i odchodzi, ale nie ciągnie do wewnątrz. Dopiero po dostrojeniu zaczyna ciągnąć w górę i do wewnątrz i wtedy staje się ścieżką prowadzącą z powrotem do Boga. Poddając się mu i pozwalając się ciągnąć, ten dźwięk służy duszy i umysłowi jako pojazd wiozący do wewnątrz. Słowo wypływa z Boga i w swym biegu w dół do świata przechodzi przez wiele regionów, w których materia jest przemieszana z energią w różnym stosunku. Dlatego ten dźwięk ma za każdym razem nieco inne brzmienie, podobnie jak woda brzmi inaczej, gdy płynie po kamieniach, gdy jest rozlana szeroko na nizinach lub spada z wysokiej skały jako wodospad. Ten dźwięk porównuje się do różnych znanych odgłosów, jak szum deszczu, szelest liści, dzwony i dzwonki, gongi, turkot pociągu oraz do brzmienia różnych instrumentów muzycznych. Praktykujący, który wznosi się w medytacji do wyższych regionów wewnętrznych, słyszy te dźwięki razem, tworzące wspaniałą symfonię, której nie ma z czym porównać. Tak, każda gra ma swoje reguły. To jest faktycznie prozaiczny aspekt, niemniej bardzo ważny. Ktoś, kto chce wrócić do Boga, musi spełnić pewne warunki, musi ze swej strony zrobić krok w jego kierunku. Pierwszym i podstawowym warunkiem jest posiadanie mistrza, nauczyciela duchowego najwyższego stopnia. Na ten temat mówiłem już przy różnych okazjach we wcześniejszych pogadankach. Mistrz jest konieczny, bo tylko on może dostroić ucznia do słowa podczas mistycznej inicjacji i tylko on może nauczyć metody efektywnego wchodzenia do wewnątrz. Ze swej strony uczeń musi zrobić coś w kierunku poprawy swojej osobowości. Co może przede wszystkim zrobić? Przestać grzeszyć. Jak wcześniej powiedziałem, najgorszym grzechem jest zabijanie, a więc należy wyłamać się z łańcucha zabijania, w którym jesteśmy, jedząc mięso. Drugim warunkiem jest uczciwe życie. Mamy zarabiać uczciwie na swoje utrzymanie i nie być ciężarem dla innych. Mamy żyć moralnie, zgodnie z odwiecznymi zasadami etyczno-moralnymi, których ślady zachowały się na szczęście w każdym społeczeństwie. Mamy nie pić alkoholu, nie kląć i nie kłamać, mamy być tolerancyjni dla innych, mamy im współczuć i pomagać w potrzebie. Jeśli do tego dochodzi jeszcze skromność, brak pragnień i pokora, jesteśmy gotowi, aby wstąpić na ścieżkę.
Tak, ale wybiera ich z takich, którzy są gotowi żyć inaczej niż żyją tłumy tych, którzy chcą się jedynie bogacić i, jak to się mówi, zażywać życia w całej jego pełni. Jeśli ktoś posiada wyłącznie pragnienia niższego rodzaju, a nie ma pragnienia powrotu do Boga, oczywiście nie zostanie wybrany. W pewnym sensie tak. Na ścieżkę nie może wstąpić ktoś, kto po prostu chce. To nie jest tak proste jak zapisanie się do jakiegoś stowarzyszenia, partii lub szkoły. Przede wszystkim dlatego, że mistrz widzi nie tylko obecne życie przyszłego ucznia, ale również jego poprzednie życia i cały jego magazyn karmiczny. Dlatego najważniejsza jest akceptacja mistrza. Jeśli uczeń nie zostanie zaakceptowany, nie otrzyma inicjacji i nie wstąpi na ścieżkę. Inicjacja odbywa się równocześnie na dwóch poziomach. Na poziomie fizycznym, gdzie uczeń otrzymuje instrukcje, jak praktykować medytację i niektóre informacje dotyczące wewnętrznych światów, oraz na poziomie metafizycznym, gdzie dusza ucznia jest przyłączana i dostrajana do słowa. Jak się odbywa ten wewnętrzny proces, nie wiemy, bo mistrz tego nie ujawnia, ale bez niego inicjacja nie miałaby żadnej wartości, podobnie jak ceremonia chrztu w chrześcijaństwie. Sama ceremonia nie ma większego znaczenia. Znaczenie ma to, co się ukrywa pod tą ceremonią. W Nowym Testamencie mamy wzmiankę o chrzcie z wody i z ognia. Gdybyśmy to przełożyli na mistyczną terminologię, chrzest z wody oznaczałby zewnętrzną ceremonię, zaś chrzest z ognia to, co się dzieje z duszą niejako w tle, czyli na wyższym poziomie. Chrzest z ognia byłby zatem tą drugą, najbardziej istotną częścią inicjacji, jaką jest połączenie duszy i dostrojenie jej do Ducha Świętego, czyli Słowa. Jest to jednakże moment, gdzie prawdziwy, doskonały i żyjący mistrz jest niezbędny, bo nikt, żaden kapłan nie jest w stanie tego zrobić. Dlatego w chrześcijaństwie chrzest i bierzmowanie są zewnętrznymi, pustymi ceremoniami, podczas których kapłan odmawia różne modlitwy i wykonuje różne czynności, ale nic się nie dzieje wewnątrz ucznia i oczywiście nie ma żadnych efektów wewnętrznych. Inaczej mówiąc, dusza pozostaje w tym samym miejscu, gdzie była przed tymi ceremoniami i jej sytuacja nie ulega żadnej zmianie. Bo nie ma tej mocy, którą ma mistrz. Mistrz jest słowem, co ciałem się stało, więc to on sam jest tą mocą, sam jest słowem, do którego przyłącza i dostraja duszę ucznia. Mistrza nie można zastąpić i nikt inny nie może inicjować, bo inicjując ucznia, mistrz bierze w swoje ręce władzę nad jego magazynem karmicznym. Tego zaś ani żaden z kapłanów nie potrafi, ani nie chciałby ponosić takiej odpowiedzialności.
Chrześcijaństwo twierdzi, że Jezus dał tę moc kapłanom, ale to jest następny wymysł Kościoła opierający się na wątpliwej autentyczności rozmowie Jezusa z Piotrem. Nie mamy żadnych konkretnych dowodów, że Piotr był faktycznie następcą Jezusa i nigdzie nie ma wzmianki, że utworzył jakąś linię mistrzów. Religia chrześcijańska powstała pod wpływem działalności Pawła, więc jeśli nawet Piotr był faktycznie sukcesorem i otrzymał tę moc od Jezusa, to zabrał ją ze sobą do grobu. Skąd zatem hierarchia kapłańska powstała w grupach założonych przez Pawła mogła tę moc posiadać? Jak tym bardziej może ją posiadać do dzisiaj? Ścieżka duchowa ma dwa etapy. Pierwszy etap zaczyna się w ludzkim ciele, a kończy w momencie przejścia przez trzecie oko. Ten etap praktykujący musi przejść sam pod kierunkiem żyjącego mistrza. Drugi etap zaczyna się po przekroczeniu trzeciego oka i wiedzie aż do samego końca, czyli do Boga. Ten drugi etap odbywa się pod nieustannym nadzorem mistrza, który prowadzi ucznia, występując w swej metafizycznej postaci. Pierwszy etap polega na specjalnej medytacji uprawianej ściśle według wskazówek otrzymanych podczas inicjacji. Medytacja składa się z trzech elementów. Pierwszy prowadzi do koncentracji umysłu w trzecim oku, co sprawia, że możliwe są pozostałe dwa elementy, którymi są kontemplacja wizualna przy pomocy wewnętrznej zdolności widzenia oraz kontemplacja słuchowa przy pomocy wewnętrznej zdolności słyszenia. Już na przedprożu trzeciego oka praktykujący zaczyna widzieć i słyszeć słowo jako wewnętrzne światło i wewnętrzny dźwięk. W miarę polepszania się koncentracji dusza coraz bardziej przybliża się do trzeciego oka, aby w końcu przez nie przejść do świata astralnego, gdzie czeka na nią mistrz w swej astralnej postaci. Przebieg drugiego etapu, który rozciąga się po przekroczeniu trzeciego oka, jest całkowicie zależny od mistrza oraz wielu czynników, które są indywidualne dla każdej duszy i różnią się od siebie. W każdym razie od chwili inicjacji mistrz nigdy nie opuszcza duszy, jego podstawowym obowiązkiem jest doprowadzenie jej do końca, bez względu na to, jak długo to mogłoby potrwać. Dusza traci swoją indywidualność, przestaje być osobnym istnieniem, bo jednoczy się z Bogiem i staje się Bogiem. Jednakże jej dorobek zdobyty w toku reinkarnacyjnej wędrówki nie ginie. Dusza jest jak absolwent uniwersytetu, który po wieloletniej nauce przynosi ojcu dyplom potwierdzający zdobycie najwyższych stopni naukowych.
Gdy na początku czasu dusza schodziła po raz pierwszy do świata, posiadała zalążek świadomości, z którym nie wiedziała, co zrobić. Grzeszyła i płaciła za swoje grzechy, upadając coraz niżej w kole transmigracji, aby następnie wznosić się i znowu opadać. Jeśli właściwie skorzystała z danej jej szansy, wraca teraz do Boga, przynosząc mu w pełni rozwinięty potencjał świadomości. Tylko w takim stanie może się z nim połączyć na zawsze. Taką urzeczywistnioną duszą, która wróciła, jest mistrz, słowo, co ciałem się stało, które zawsze jest na tym świecie, aby uczyć metody wejścia na ścieżkę do Boga, informować o niej i prowadzić po niej następne gotowe do powrotu dusze. Wprawdzie tylko mistrz zna szczegóły ścieżki do samego końca, ale są ludzie, którzy podczas codziennej medytacji wchodzą do pośrednich regionów wewnętrznych i po powrocie do ciała, gdyby chcieli, mogliby zdawać relacje z tego, co tam przeżyli. Jednakże mało jest głupców, którzy rzucają perły przed świnie, dlatego tylko wtajemniczeni znają ścieżkę, po której idą.